Ja chyba nikt takiego wyniku się dzisiaj nie spodziewał. Przegrywamy sześć jeden. Co można dzisiaj powiedzieć o tym spotkaniu?
No na pewno głowa do góry. No był to bardzo ciężki mecz, ale musimy się pozbierać, dalej ciężko pracować i miejmy nadzieję, że następnym razem uda nam się lepiej zagrać ten mecz.
Ta kadra chyba się na tym spotkaniu nie kończy.
No niestety y, rocznik dwa pięć już przechodzi wyżej i niestety kadra się kończy teraz.
Właśnie, jakie ty masz plany jeszcze w tym sezonie ligi?
Ja na pewno chcę ciężko pracować, pomóc swojej drużynie osiągnąć jak najwyższe cele i indywidualnie mieć jeszcze większe umiejętności.
Czym was dzisiaj Angielki zaskoczyły?
No wydaje mi się, że na pewno były bardzo silne. No wydaje mi się, że te stałe fragmenty, no byłyśmy prawie że równe, no ciężko tutaj powiedzieć, ale były dobre bardzo.
Ta pierwsza strzelona bramka trochę nie za szybko was w taki stan euforii wprowadziła?
Może, może i tak było, ale naszym celem było to, żebyśmy szybko strzeliły pierwszą bramkę. No niestety Francuzki się nie poddały i walczyły dalej.
Dziękuję. Panie selekcjonerze, dzisiaj niestety porażka reprezentacji Polski. Co tak naprawdę dzisiaj nie zagrało tutaj w Niepołomicach?
Zagraliśmy dzisiaj wa-bank, no. Zagraliśmy otwarcie, chcieliśmy atakować, chcieliśmy konstruować akcję, zagraliśmy otwartą piłkę. Natomiast straciliśmy cztery gole po, po stałych fragmentach gry i to jest najbardziej dla nas niezrozumiałe, bo, bo tych bramek nie, nie traciliśmy poprzednio. I inna kwestia, bardzo dobrze broniliśmy te stałe fragmenty gry i, i na pewno pierwsze co zrobimy, to przeanalizujemy ten mecz, bo, bo to jest dla nas bardzo niezrozumiałe. Jeśli chodzi o samo granie, mając świadomość tego, że reprezentacja Francji była tutaj faworytem i, i jest to reprezentacja, która niewątpliwie będzie walczyła o medale w finałach Mistrzostw Europy, no to podjęliśmy rękawice. Musieliśmy ten mecz wygrać, dlatego zagraliśmy też i bardzo otwartą grę. Zgodnie z planem strzeliliśmy szybko bramkę. Natomiast im dalej w mecz, tym trudności były większe, wynikające z tego, że aktywność reprezentacji Francji w tej proaktywnej grze była wyższa niż nasza i, i, i to jakby jest skutkiem później finalnym, że, że tych bramek straciliśmy więcej, co martwi akurat w tym momencie. Natomiast no, karta została zapisana i, i wiemy o tym, że, że no, część zawodniczek z rocznika dwa tysiące pięć odchodzi do U dziewiętnaście, a część zawodniczek z rocznika dwa tysiące siedem teraz przyjdzie do U siedemnaście i zaczynamy budować nową, nową reprezentację. To jest, to jest jakby całokształt tego, co się dzisiaj wydarzyło. Na pewno jesteśmy rozczarowani i wynikiem meczu, no i, no i, i w tych fragmentach niezrozumiałych dla nas, bo, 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 bo nie spodziewaliśmy się, że, że ten mecz też w tych fragmentach tak się potoczy.
Po tej pierwszej bramce wdał się taki duży chaos właśnie w szeregach naszego zespołu. Dlaczego?
Myślę, że to nie był chaos wy-, wynikający ze strzelonej bramki, tylko to był chaos wynikający z tego, że aktywność Francuzek nagle dynamicznie wzrosła, no i, i tutaj mieliśmy problem przede wszystkim z poruszaniem się, z, dynami-, z dynamiką poruszania się. Mieliśmy świadomość tego, że, że no Francuzki są motorycznie doskonale przygotowane pod względem szybkościowym, wytrzymałościowym, skocznościowym i siłowym. No i musieliśmy się temu przeciwstawiać, natomiast no, na pewno w, tym, w tych aspektach nie jesteśmy jeszcze na takim poziomie jak reprezentacja Francji. Tutaj na boisku dzisiaj można było to zauważyć. Jeśli w dziewięćdziesiątej minucie zawodniczka, która rozgrywa trzeci mecz w pełnym wymiarze, wykonuje sprint bardzo dynamiczny, to to pokazuje, jak, jak wygląda przygotowanie mo-, motoryczne na najwyższym poziomie europejskim.
Jaki plan ma kadra U siedemnaście na najbliższe lata?
Myślę, że to najprędzej to naj-, najbliższy czas, bo najbliższy czas to jest taki, że no, tak jak już wspomniałem, kwestie rocznika dwa tysiące piątego, który odchodzi do reprezentacji U dziewiętnaście, przyjście rocznika dwa tysiące siódmego, zawodniczek urodzonych w dwa tysiące siódmym roku z reprezentacji U piętnaście do nas, plus, plus selekcja na nowo. No i wkrótce, wkrótce zagramy turniej UEFA Development w Izraelu, gdzie to już będzie pierwszy krok właśnie selekcyjny do zbudowania nowej reprezentacji przygotowującej się do pierwszej rundy eliminacji Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, która odbędzie się jesienią tego roku.
Dziękuję bardzo.